Cześć, z tej strony Michał Nowakowski. Zajmuję się projektami AI and Data i w serii shortów chciałbym Wam opowiedzieć, czy przybliżyć Wam tematykę dotyczącą prowadzenia projektów AI and Data. Dzisiaj chciałbym zwrócić Waszą uwagę na kwestie dotyczące danych, dotyczących wykorzystania danych w kontekście systemu sztucznej inteligencji, ale też szeroko rozumianej analityki. Bardzo często mówimy o tym, że AI nie może istnieć bez danych, ale co to właściwie w praktyce oznacza? Oczywiście nie ma jednej dobrej odpowiedzi, tak samo jak i mamy wiele rozwiązań technologicznych czy technicznych, które określają nam to, czym jest analityka, czym jest też szeroko rozumiana sztuczna inteligencja. Ale przyjmijmy pewne uproszczenia. Zasadniczo jest tak, że im lepsze jakościowo dane, czasami oczywiście ilość też ma znaczenie, tym lepsze rezultaty. Lepsze rezultaty w znaczeniu określonego modelu, który my otrzymujemy, czyli tak naprawdę zestawu pewnych, nazwijmy to, cech i przypisanych im wag, czyli pewnych parametrów. Im więcej parametrów też dobrych jakościowo, no to tym lepsze rezultaty. Na przykład w kontekście predykcji, klasyfikacji, którą będziemy przeprowadzali z użyciem tego typu modeli, czy już konkretnych systemów, które te modele wykorzystują. To znowu jest oczywiście pewne uproszczenie. Ale chodzi o to, że im lepsze dane mamy, tym lepiej jesteśmy w stanie wytrenować nasz model sztucznej inteligencji. Te parametry i przypisane im rzecz jasna wagi, które powstaną na skutek działania tego naszego algorytmu, na przykład uczenia maszynowego, no będą najzwyczajniej w świecie lepsze. Innymi słowy, potem jak będziemy wprowadzali już konkretne dane wejściowe, które będą miały być przetwarzane w ramach tego modelu, no tym większe mamy prawdopodobieństwo, że rezultaty będą równie dobre jakościowo. Zresztą w kontekście systemu sztucznej inteligencji bardzo często mówi się o tej zasadzie garbage in, garbage out, czyli jeżeli mamy śmieciowe dane, na przykład, które zawierają w sobie wiele uprzedzeń, konsekwencją uprzedzeń najczęściej jest kwestia pewnego braku sprawiedliwości, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że to, co będziemy otrzymywali potem na skutek działania takiego modelu, czy na skutek działania systemu wykorzystującego ten model, będzie równie śmieciowe. Ale to ma znaczenie również w kontekście dużych modeli językowych, które są dzisiaj powszechnie wykorzystywane zarówno w naszym takim codziennym życiu, jak i w obszarach takich, nazwijmy to, bardziej korporacyjnych. Ponieważ prawda jest taka, że z jednej strony my też podejmujemy pewne ryzyko, biorąc określone modele. Nie mamy dostępu tak naprawdę do samych danych treningowych, tylko do pewnych oświadczeń, podsumowań dotyczących tego, co tam się znajduje. No nie możemy tego zazwyczaj zweryfikować, no ale z drugiej strony też pojawia się pewne ryzyko związane z samą jakością danych, które do naszego modelu będą wchodziły. Czyli tego, co na przykład będą wpisywali użytkownicy, albo tego, co będzie generalnie wprowadzane do tego modelu w formie danych wejściowych, ale również i potem samych danych wyjściowych. Tak naprawdę zależność pomiędzy danymi a tym, co wygenerujemy z użyciem systemu sztucznej inteligencji, jest jakby wielowątkowa i wieloaspektowa.
Dlatego my musimy od samego początku, zanim jeszcze tak naprawdę zdecydujemy się na to, żeby skorzystać z określonego rozwiązania, zadać sobie naprawdę wiele pytań dotyczących tego, z jakich danych będziemy korzystali, jakie dane będą mogły się pojawiać, czy jesteśmy w stanie na przykład wykorzystać dane, które pochodzą z zewnętrznych źródeł. Być może trzeba zastosować określone techniki, które pozwolą nam na zapewnienie wyższej jakości tych danych. No, to, o czym będziemy rozmawiać jeszcze, o czym ja piszę też w swoim newsletterze i w cyklu teraz felietonów dane dla nietechnicznych, no to to jest kwestia de facto zarządzania danymi, też tak zwanego data governance'u, czyli pewnej opieki nad tymi danymi. No, ja nie chcę być nudny, bo to wydaje się takie zbyt seksowne zagadnienie, ale jednak w kontekście właśnie analityki szeroko rozumianej sztucznej inteligencji, którą chcemy potem przekuwać w konkretne informacje, czy w konkretne działania, które podejmujemy na bazie tych informacji, no kwestia danych jest czymś, czy powinno być czymś absolutnie priorytetowym. Więc w serii kolejnych filmików, już niekoniecznie shortów, będę starał się jakby podawać Wam troszeczkę wskazówek co do tego, jak podchodzić do tych danych, zarówno z tej perspektywy biznesowej, trochę z technicznej, oczywiście ze wsparciem moich kolegów, oraz z perspektywy biznesowej, no bo też nie ukrywajmy, że dane da się też monetyzować i warto też z tego skorzystać. To tyle dzisiaj. Jeżeli jesteście zainteresowani pogłębieniem tej tematyki, no to zachęcam do tego, żeby followować czy subskrybować mój kanał na YouTubie oraz oczywiście zapisać się do mojego newslettera. Trzymajcie się i mam nadzieję, że do usłyszenia, do zobaczenia.